Cześć, tu Mirek z Alternatywa Travel. Dziś nasze ostatnie spotkanie z cyklu Pytanie na dziś. Bardzo częstym pytaniem, które do nas kierujecie, jest kwestia możliwości wykorzystania bonu turystycznego 500+. Potwierdzam i informuję, że Alternatywa Travel jest zarejestrowanym podmiotem na liście Polskiej Organizacji Turystycznej, które mogą przyjmować i realizować płatności polskim bonem turystycznym. Dlatego płacąc za nasze kolonie i obozy, możesz wykorzystać swój bon w całości lub do wysokości zadeklarowanej przez Ciebie kwoty. Wszelkie informacje dotyczące polskiego bonu turystycznego, komu przysługuje, jak go uzyskać i gdzie wykorzystać, znajdziesz na stronie bonturystyczny.polska.travel. Link pod tym filmem. Ja skupię się w tym filmie tylko i wyłącznie na zaprezentowanie procedury korzystania z bonu przy opłatach za nasze kolonie i obozy. Zapraszam. Jak dokonać płatności bonem turystycznym za kolonie i obozy z Alternatywą Travel? To proste. Krok pierwszy. W trakcie procesu zgłaszania dziecka na nasze kolonie i obozy w formularzu zgłoszeniowym możesz zadeklarować chęć wykorzystania bonu turystycznego poprzez zaznaczenie odpowiedniej kratki. Przy wyborze opcji Bon turystyczny pojawi się miejsce na wpisanie Twojego unikalnego 16-cyfrowego numeru, który otrzymałeś przy rejestracji bonów w PUE ZUS. Wpisz go bez obaw, albowiem dalsza realizacja bonu wymaga Twojej zgody i akceptacji. Krok drugi. Po pozytywnym zakończeniu procesu rezerwacji miejsca na kolonii i opłaceniu zaliczki, w odpowiednim momencie zadzwoni do Ciebie nasz uprawniony do realizacji bonu konsultant, który w Twojej obecności i za Twoją zgodą dokona dalszej procedury realizacji płatności bonem. Krok trzeci. W trakcie rozmowy telefonicznej konsultant poprosi Cię o zadeklarowanie kwoty z Twojego bonu, którą chcesz wykorzystać celem dokonania płatności za kolonię swojego dziecka. Krok czwarty. Konsultant na specjalnej platformie internetowej służącej do realizacji płatności bonem turystycznym wpisuje Twój numer bonu oraz zadeklarowaną przez Ciebie kwotę. Na Twój telefon komórkowy podany w czasie rejestracji na PUE ZUS otrzymasz unikalny kod SMS z potwierdzeniem wysokości zadeklarowanej kwoty, który należy podać konsultantowi celem potwierdzenia operacji w systemie. Na ten zabieg mamy wspólnie tylko 2 minuty.
Krok piąty. Potwierdzeniem prawidłowo dokonanej płatności jest ponowny SMS lub mail wysłany przez ZUS informujący Cię o przekazaniu środków z konta Twojego bonu turystycznego na konto organizatora kolonii. Ot i cała procedura. Pamiętaj jednak, że proces przekazania przez ZUS środków na nasze konto odbywa się w terminie 14 dni roboczych. Dlatego ważnym jest, aby tę operację wykonać maksymalnie na 2 tygodnie przed terminem płatności kolejnej raty za kolonię. Ale tym zajmie się już nasz konsultant. Ufam, że teraz wspólnie, bezproblemowo przejdziemy przez proces płatności bonem i już niebawem Twoje dziecko będzie wypoczywać w pełni, korzystać z naszej kolonijnej oferty. Dziękuję za wypowiedź i zapraszam do konkursu z nagrodami. Gdzie chciałbyś wysłać swoje dziecko na kolonię z alternatywą Travel w sezonie 2022? Dokładnie to pytanie padło wczoraj, a dziś spośród wszystkich poprawnych odpowiedzi znajdujących się w naszej maszynie losującej wylosujemy przedostatnią osobę, która otrzyma voucher o wartości 50 zł. Jesteście ciekawi, kto będzie tym razem zwycięzcą? Losujemy, moi drodzy, zamykamy oczy, bęben maszyny, jeden los. Mam. Mam i odczytuję. Ja już wiem i teraz czas, abyście i wy poznali. Pani Kinga Czachur. Pani Kinga Czachur jest kolejnym zwycięzcą w naszym konkursie. Gratulujemy Pani Kingo serdecznie. Skontaktujemy się z Panią celem omówienia zasad realizacji vouchera, a ja teraz chcę postawić Wam ostatnie pytanie w naszym konkursie. Czy nasz materiał z cyklu Pytanie na dziś spełnił Twoje oczekiwania i rozwiał przynajmniej część ewentualnych wątpliwości w kwestii zapisu dziecka na kolonie i obozy z alternatywą Travel? Swoją odpowiedź, tak lub nie, napisz w komentarzu pod tym filmem jeszcze dziś do godziny 22. Jutro spotkamy się ponownie, lecz tym razem to już ostatnie losowanie nagród. Do zobaczenia.